Dzisiaj odbyło się tutaj w Urzędzie Miasta Zgierza z mojej inicjatywy spotkanie dotyczące, można powiedzieć, odkorkowania miasta Zgierza, miasta Aleksandrowa, Konstantynowa Łódzkiego i wszystkich tych miast, które spijają, że tak powiem, to, że w mieście Łodzi jest spokojnie, samochody, tiry nie jeżdżą, a my tutaj w mieście Zgierzu i w tych innych miastach cierpimy, bo przecież to ograniczenie ruchu tirów w Łodzi doprowadziło do tego, że Zgierz jest i te inne miasta zakorkowany. I sytuacja jest taka chociażby tutaj przy kościele Świętej Katarzyny, że mury pękają. Mamy po prostu tego dość. Dzisiaj tutaj odbyło się spotkanie, gdzie obecni byli pan prezydent miasta Zgierza, pan starosta powiatu zgierskiego, przedstawiciele Generalnej Dyrekcji Drugiej Autostrad Oddział Łódzki. Oczywiście też była zaproszona pani prezydent Łodzi, ale niestety nie było pani prezydent Łodzi, byli przedstawiciele pani prezydent, Zarząd Dróg Łódzkich. Szanowni Państwo, tutaj na tym spotkaniu zaproponowaliśmy, aby tiry, które przemieszczają się często nie po wyznaczonych objazdach, żeby policja skierowała te tiry na objazdy. Te drogi, które są w tej chwili rozjeżdżane, to nie jest objazd. Druga propozycja to propozycja, aby tiry mogły jeździć przez Łódź, Aleja Włókniarzy, przez wiadukt nad remontowaną ulicą Piłsudskiego i dalej już na obrzeże Łodzi. Myślę, że to są bardzo dobre propozycje. Czekamy na odpowiedź pani prezydent Zdanowskiej.